W kolejnym odcinku o Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Omawianie grup. I dzisiaj mamy grupę D, która jest jednocześnie grupą śmierci i grupą reprezentacji Polski. I słuchajcie, tak, nie wiem do końca, co mogę powiedzieć, ponieważ stwierdziłem, że to będzie taki inny odcinek. Poza tym, że o reprezentacji Polski powiem e, bardziej te wyniki, jak ja je widzę, albo ja bym je chciał. I ta grupa nie będzie do końca, uważam, obiektywna, więc yy, tyle, zaczynamy. I zaczniemy właśnie od reprezentacji Polski, ponieważ tutaj zrobimy trochę inną rzecz. Yy, mianowicie yy, wam typuję, powiedzmy, plus minus, że będzie tak, będzie tak. Yy, ale tutaj chciałem powiedzieć, jak chciałbym, żeby było i jak uważam, że będzie. I zacznijmy od podstawowych informacji, wiadomo. Reprezentacja Polski w tym momencie jest warta sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziesięć miliona euro na Transfermarkcie. Teraz ma miejsce dwudzieste ósme, bo niedawno awansowała po tym i od dwa tysiące dwudziestego trzeciego jej selekcjonerem jest Michał Probierz. I co do Probierza, bo dużo się teraz widziałem, mówi o tym, że ewentualnie po powodzeniu na Euro można byłoby się z nim rozstać, bądź wiadomo jak to jest. Słuchajcie, ja mam dość tych zmian kadry. Jeżeli my chcemy mieć solidną kadrę, to musimy trzymać jakiegoś trenera. Uważam, że Probierz jest w tym momencie na odpowiednim miejscu i nawet jeżeli to Euro będzie jakie będzie, no to nie chcę go zwalniać, bo to absolutnie nie ma sensu, chyba że naprawdę wydarzy się, powiedzmy, jakaś niesamowita katastrofa i coś tam się wydarzy i jakieś inne rzeczy, ale to nie jest ważne. Jak wiemy, awansowaliśmy po barażach. E, jako pierwsza drużyna baraże graliśmy ze Estonią pięć jeden oraz z Walią po karnych w końcu awansowaliśmy pięć do czterech. Przed Euro dwa mecze towarzyskie, Ukraina oraz Turcja. Mecz z Ukrainą, powiem szczerze, będzie, będzie ciekawy. I z Ukrainą typuję remis, ponieważ w tym sezonie piłkarze ukraińscy są naprawdę w dobrej formie, między innymi Dowbyk. Dlatego to może być dość trudny mecz. Z Turcją typuję raczej zwycięstwo yy, i tyle. No i dobra, my zaczniemy swoje mecz szesnastego czerwca z Holandią i tutaj właściwie, bo ja tak zazwyczaj nie mówię od razu o wszystkich reprezentacjach, tylko tak mówię. I tak mamy Holandię, Austrię i Francję. I słuchajcie, powiem tak, mój wymarzony scenariusz na, to, na tą grupę to jest taki. W pierwszym meczu z Holandią remis. Mecz z Austrią wygrany, ale to wygrany takim stylem defensywnym. Takie jeden zero, że pierwszą połowę zero zero i później w drugiej po prostu Lewy jakoś tak z karnego strzeli.
I będzie jeden do zera. No i z Francją tu nawet nie typuję jakiegokolwiek remisu czy coś. Uważam, że tutaj szybki wpierdol od żabojadów i tyle. E, także co, no uważam, że przy takim czymś e, możemy walczyć o trzecie miejsce i ewentualnie myśleć o tym, żeby jedna z kilku reprezentacji z trzeciego miejsca wyjść. Czy się uda? Euro pokaże. A tak czy siak yy, tyle. Yy, z takich wiadomo gwiazd to tutaj nie ma co tu mówić chyba za dużo. Jest Lewy, jest, jest Zieliński, który będzie od yy, czerwca w Interze. Jest, jest Kiwior chyba z takich lepszych. Jest Szczęsny oczywiście i cała masa solidnych, solidnych piłkarzy. I tyle. Optymistyczny mój scenariusz to jest trzecie miejsce w grupie, a pesymistyczny to jest czwarte miejsce i przyjebane wszystkich meczów. Czy się uda? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie. I dobra, i to była nasza reprezentacja i tak pokrótce o niej. To teraz o reprezentacji Austrii. Eee, bo jest ona dosyć, uważam, solidna. No i warto o niej trochę też teraz pogadać. Warta jest dwieście sześćdziesiąt pięć milionów i osiemdziesiąt e, milionów euro i zajmuje dwudzieste piąte miejsce. Jest troszeczkę wyżej. Jej selekcjonerem aktualnie jest Ralf Rangnick, który naprawdę robi dobrą robotę z tą reprezentacją, ponieważ ona naprawdę ma dobre wyniki teraz. Eee, teraz patrzymy. Eee, teraz dwa mecze towarzyskie w marcu miała dwa zero z Austrią, dwa zero ze Słowacją wygrana i sześć jeden z Turcją. Zaraz wam powiem, kto strzelał. Eee, Schlager, Grogriś, Gregoritsch, Baumgartner, Entrup. Eee, ze Słowacją strzelali Baumgartner i Weimann. Wcześniej jeszcze były mecze. Jeszcze towarzy, jeszcze był kwalifikacyjny ze Estonią, ale między innymi była też wygrana z Niemcami. Sabitzer, Baumgartner, Baum, Baumgartner. I to jest naprawdę dobra ekipa, która no miała trudną grupę, ale udało jej się awansować. Teraz tak, dwa mecze przed Euro. Austrii. Serbia i Szwajcaria. Z Serbią uważam, Austria może mieć remis. Jeżeli chodzi o Szwajcarię, to są to reprezentacje na tym samym poziomie, uważam. I tutaj daję jeden zero dla Austrii po prostu. Austria w sumie zaczyna z Francją.
Czy dobrze, czy źle, zobaczymy. My gramy z nimi w drugiej kolejce. W ogóle to jest ciekawostka, bo jak było losowanie grup, to Rangnick jako jedyny z naszej kadry, nie, jako jedyny selekcjoner z naszej grupy nie chciał z nami rozmawiać, bo my nie awansowaliśmy od razu. No to oczywiście rozumiem. Wolał się skupić na tym, co aktualnie jest. Bo wiecie, no my tak, a co, żeby tak chcieliśmy, a co by się okazało, jakby na przykład z dupy awansowała Walia bądź taka Finlandia. Byłoby średnio. I dobra. Eee, grupa, wiadomo, jeżeli chodzi o jakieś gwiazdy, to, to tak, jest Kevin Danso, to jest taki obrońca z Lens, bardzo dobry. Jest Wöber, który już troszeczkę klubów zwiedził w swoim życiu. Jest, jest Schlager właśnie z Lipska, jest Laimer, bardzo dobry pomocnik z Monachium, jest Lipsk. Są piłkarze Lipska, są piłkarze Salzburga. Generalnie taka duża ilość piłkarzy Bundesligi solidnych. Bo tak jest jeszcze Lainer, jest Gry-, Grealish, jest właśnie Sabitzer, jest Baumgartner, jest Schmidt, jest Wimmer, jest Grygrish, Gregoric. Nie umiem niemieckiego. Mimo że się go uczę już długi rok. To jest taka reprezentacja, uważam, solidna. Oni ostatnie, oni Euro dwa tysiące szesnaście, gdzie mieli być czarnym koniem, yy, przejebali całkowicie. Ostatnio udało mi się wyjść z grupy, gdzie odpadli w jednej ósmej z, nasz, z reprezentacją późniejszych mistrzów. W tym roku uważam tak, to oni są w dobrej formie i oni, uważam, mają większe szanse takie teoretyczne na wyjście z tej grupy z trzeciego miejsca niż my. Więc ja uważam, że to oni będą trzeci tak ostatecznie. Oczywiście ja bym chciał, żeby to Polska była trzecia, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to będzie, wydaje mi się, ten mecz Polska-Austria decydujący o tym wszystkim i, i tyle, zobaczymy. Nie chcę nic mówić, nie chcę ten, nie chcę, żeby to była jakaś klątwa, ale trochę się martwię o ten zespół, ale zobaczymy, jak będzie. To teraz o reprezentacji Holandii, bo Holandia to jest reprezentacja, która jest jedną z tych głównych w naszej grupie i raczej jest kwalifikowana do większości turniejów. Zacznijmy po kolei. sześćset dziesięć milionów euro warta, aktualnie miejsce siódme, a ich trenerem jest człowiek, za którym nie przepadam i dlatego mam problem z tą reprezentacją, jest to Ronald Koeman. Boli mnie, że on jest trenerem tej kadry. Nie to, że byłbym jakiś do nich bardzo przywiązany, ale po prostu mnie to boli. I co tu można powiedzieć? Reprezentacja teraz miała mecze towarzyskie. Ze Szkocją wygrany cztery do zera przez nich. Strzelali Reijnders, Wijnaldum, Weghorst, Malen.
Oraz teraz przegrali z Niemcami dwa do jednego, strzelił gola Joey Veerman z P S V Eindhoven. Przed meczem będą jeszcze oczywiście dwa towarzyskie z Kanadą i Islandią, raczej, raczej bez problemu dla Holendrów. No i szesnastego to będzie nasz pierwszy rywal o godzinie piętnastej. Eee, oczywiście mówi się o tym, że raczej będą pewni, pewni do awansu, czy pierwsze, czy drugie miejsce, uważam, że drugie. No ponieważ mamy Francję, o której zaraz coś powiem, ale no, patrzymy na tą kadrę, naprawdę dobra kadra. Mamy bramkarza Brighton, mamy bramkarza Brentford, mamy obrońcę e, Bayernu De Ligta, jest Van Dijk, jest Marten de Roon, jest Tijjani Reijnders z Milanu, bardzo dobry piłkarz, jest cały czas Wijnaldum z Al-Ettifaq, Al-Ettifaq. Jest Frimpong, który no teraz wygrał mistrzostwo e, z Bayerem, jest Dumfries, który miał bardzo dobry poprzedni turniej, Xavi Simons, jest Cody Gakpo, jest Malen, jest Depay, jest Weghorst. Xavi Simons to jest chyba takie nazwisko, które teraz będzie takie powiedzmy na, na głównej mierze, oraz właśnie Cody Gakpo z Liverpoolu. No i Malen, wydaje mi się, że Malen to jest, jeżeli rozegra, rozegra dobry turniej, no to spokojnie może pójść do lepszego klubu niż B V B w tym momencie. I co? I to mamy taką reprezentację. Jeżeli mówimy o poprzednich turniejach, to tak. W Rosji ich zabrakło na Euro dwa tysiące dwadzieścia, wyszli z grupy, ale zlekceważyli Czechów i przejebali. Euro dwa tysiące, Mundial dwa tysiące dwudziesty dwa to było ćwierćfinał, gdzie prawie wyjebali Argentynę, ale w pokarnych no, nie udało się. I tyle, nie wiem, czy jest jeszcze coś tu mówić. Tu są solidni piłkarze. Jak miałbym teraz typować, to uważam, że do półfinału mają absolutnie szansę awansować. No i na pewno jedna z lepszych reprezentacji, która zagra na tym Euro. No i na sam koniec reprezentacja Francji, która jest warta, słuchajcie, jeden przecinek dwadzieścia jeden miliarda euro. Nie wiem, ile była warta Anglia, zaraz to sprawdzę jeszcze, żeby porównać, bo to są, to są dwie najbardziej wartościowe reprezentacje, właśnie Francja i Anglia. Angli-, Anglia ma jeden przecinek czterdzieści siedem miliarda, ee, bo zapomniałem o tym, czyli jest jednak droższa Anglia niż Francja, ale dobra. Ee, Francja ostatnie turnieje miała naprawdę świetne, ale po, może po kolei. Teraz mieli dwa mecze towarzyskie z Niemcami, przegrany zero dwa oraz wygrany z Chile dwa do trzech. Z Chile strzelali gola zaraz opowiem Fofana, Kolo Muani oraz Olivier Giroud.
Będą jeszcze mieli dwa mecze. Luksemburg, Kanada, nawet tego nie skomentuję, to będą rekordy. Swoją drogą ciekawostka, Francja miała Gibraltar w swojej grupie kwalifikacyjnej i tutaj był rekord goli czternaście do zera. I po kolei Samobój Santosa, Thuram, Zaire Emery, Mbappe, hat-trick Klaus, Coman dwa gole, Yusuf Fofana gol, Rabiot, Ousmane Dembele i dwa gole Oliviera Giroud. Także naprawdę solidna ekipa. Ich selekcjonerem jest Didier Deschamps, raczej nie zanosi się, żeby to się jakoś zmieniało. Nie ma co tu mówić o jakichś wielkich gwiazdach, tutaj jest w głównej mierze mówi się o Mbappe, ale cała masa. Tak naprawdę jakbyśmy prześledzili, to Francja może wystawić pięć reprezentacji, pięć składów i każdy z tych składów byłby faworytem do wygrania tego turnieju i oni są chyba też jednym z głównych faworytów do wygrania właśnie Euro. W mojej opinii jednak stawiam na Anglików, ale no oni uważam też zajdą daleko. Ostatnie Euro troszeczkę uważam zlekceważyli Szwajcarię, po karnych z nimi przegrali. No ale no nic nie zrobi, to zrobisz jak nic nie zrobisz, że tak powiem. Nie wiem, czy jest coś tu więcej omawiać. Tak naprawdę każdy zawodnik jest bardzo dużo warty. W obronie Saliba, Upamecano, bardzo dobrzy piłkarze, Koundé, Konate, bracia Hernandez, Zaire Emery, Zaire Emery, który teraz ma bardzo dobry y, czas w P S G, jest Fofana, jest Guendouzi, jest Dembele, jest Thuram, który ma świetny e, sezon w Interze Mediolan, jest Guendouzi. Tyle. Francja pierwsze miejsce. No i na, no i na pewno wydaje mi się, że będą walczyli o to pierwsze miejsce na tym turnieju. Strzelam, że większość z was za nich stawia. Ja stawiam jednak na Anglików. No i tak podsumowując pokrótce tą grupę, pierwsze miejsce Francja, drugie Holandia, trzecie trzecie ja bym chciał Polska, ja postawię na Polskę. No i czwarte Austria, ale to jest tak powiedzmy chęciowo, tak na poważnie to powiedzmy już to, już to Polska czwarta i liczę na dobre mecze po prostu i tyle. I dobra, to byłoby chyba tyle. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w następnych filmikach. Elo.